Bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie, po naprawdę długiej przerwie i dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek, a więc tak, mamy bitwę gildii, to ją sobie zobaczmy. Udział wzięły trzy osoby, także słabo. Przyciszę to, bo jest za głośno. Dobra. <clears throat> Bardzo dawno nie było odcinków, no, ale to jest związane z różnymi czynnikami, których nie będę podawał. Mamy Wielkanoc, a właściwie okres wielkanocny, znaczy może nie okres wielkanocny, ale jesteśmy już, zaraz będzie Wielkanoc, no. Yy, może zawalczmy teraz w portalu. Poszło średnio, mam dobre potki, mam dosyć mocno zawalony ekwipunek, ale zaraz wszystko tutaj sobie ogarniemy. Na samym początku karczma. I dostaliśmy jabłko i je sobie weźmiemy. Dobra, to przejdźmy może teraz już do pupili. Tutaj dajmy jemu jabłko. I tak, tak to wygląda, jeżeli chodzi o moje pupile. Właściwie zobaczmy sobie, jak to zaraz będzie, chociaż jeszcze zaatakujmy wodą, niech będzie mrok. Zębika no nie udało się pokonać, no ale zaraz no wygramy to. Bo jeżeli Małżon jest ostatni, to się udało. No tutaj nawet nie było możliwości, żebyśmy przegrali. Ulepszamy tego ziomeczka, no i dobra. Jak to u mnie wygląda? W wodzie musimy zdobyć, tutaj teraz ulepszam Syrenię, ma osiemnasty poziom. Tutaj ten, ten gościu, muszę go znaleźć w letnie dni, no ale do lata jeszcze trochę zostało, także mam co do tego czasu robić. Można znaleźć podczas urodzin S F Game. Urodziny Shakes and Fidget. Kiedy one są? Hmm. One są jakoś w wakacje, tak. One są w wakacje, to jest albo lipiec, albo sierpień. A mamy kwiecień, czyli do tego czasu jeszcze nam zostały trzy cztery miesiące. Czyli myślę, że jeżeli Syrenię ulepszy tak do siedemdziesiątego poziomu, to myślę, że powinniśmy go pokonać. No i się go zdobędzie. Yy, można go znaleźć w tajemniczej toalecie, wymaga aury na poziomie dwudziestym. Yy, nie mam jeszcze chyba aury na dwudziestym. Właśnie, tutaj są wszystkie eventy, nie wiem, czy już to powiedziałem. Mam aurę na poziomie osiemnastym, czyli jesteśmy już blisko. Yy, ukończyć czternasty loch w strefie światła i odszukać ugór orków. czternasty loch, chwila, bo to jest dziewięć. To jest strefa światła, tak? A, tak, to jest strefa światła. dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. To było trzynasty czy czternasty? czternasty loch. To jest Astaros, to jest niemożliwe do zdobycia. To jest po prostu niemożliwe.
Nikt nie ma tego pupila. Jak to jest w ogóle możliwe? Musisz pokonać ostatniego pupila w środowisku i odnaleźć Nigdylandię. No to aż takie proste nie będzie, ale nie jest to tak niemożliwe jak to. No przecież do przejścia Eastaros potrzebny jest poziom, nie wiem który, czterysetny? Może jeszcze dalej, pewnie dalej. Dobra, światło. Tutaj nie mam jeszcze tego pupila. Oko coś tam. Nie mam też jego. Tutaj no niestety nie udało się go zdobyć, bo można było go zdobyć przez cały grudzień. Nie zdążyłem, no i wyszło jak wyszło. Szkoda, bo ja pokonałem go w styczniu. Także muszę teraz czekać aż do grudnia, osiem miesięcy. Masakra. Jego się z pewnością zdobędzie. Mam jego, właśnie, zdobyłem go podczas Prima Aprilis. Podczas weekendu epickiego to wiadomo, to łatwe. Ukończyć wieżę. To nie jest takie trudne, bo w wieży mam osiemdziesiąty pierwszy poziom na set, na sto, czyli nie jest aż tak źle. No dobra, tu chyba wszystko jest to samo. W święta wielkanocne w Merwin. No to jest właściwie plan na najbliższe dni. Jeżeli wiecie, jeżeli powiedzcie mi, czy wiecie Święta Wielkanocne, jak jest tutaj to ujęte, czy mm, Święta Wielkanocne to jest jako niedziela, poniedziałek, czy jak, czy jeszcze coś? Czy na przykład dzisiaj też mogę go zdobyć? Zielone Świątki w Puszczy Zarośląskiej. To trochę jeszcze po Wielkanocy. No, tak. Nawet nie wiem dokładnie kiedy są, ale jakoś chyba maj, kwiecień, maj. Yy, można znaleźć podczas eventu Gorączka Złota, no to wiadomo, da się zdobyć. Na stepie strapionych wymaga twierdzy w pierwszej setce sali chwały lub dwa tysiące pięćset trzy w chwili ukończenia zadania. Sala chwały, twierdza. Jestem na miejscu czterysta czternaście, no to i dwa tysiące dwieście trzydzieści, no to trochę muszę podreperować to jednak. Eee, kopalnia klejnotów na dwudziestym poziomie. Zobaczmy, na którym poziomie mam kopalnię klejnotów. Na poziomie trzynastym. To jeszcze mi trochę brakuje. Tutaj oczywiście to samo. Halloween w Czarnolesie. Halloween to jest październik. A więc jeszcze mi też dużo czasu zostało, a zresztą już go pokonałem, więc tutaj nie będzie problemu. Podczas weekendu mądrości na ugorze, ugorze orków. A jak myślicie w ogóle? Czy to się liczy jako weekend mądrości? Bo nie dość, że to nie jest weekend. Znaczy nie jest to weekend, ale mimo wszystko jest event expa. Więc nie wiem. A właściwie jutro jest weekend.
W sobotę jest weekend i jest na exp, ale to jest ze wszystkim. No to nie wiem, jak to się liczy. Można go znaleźć w piątek trzynastego na trakcie trendowatych. E, czy ja mogę zobaczyć? O, zobaczmy w ten sposób. Kiedy będzie piątek trzynastego? E, patrzę sobie teraz na kalendarzu. E, u, coś długo nie będzie. O, jest w październiku, będzie piątek trzynastego. Czyli właściwie tutaj mm, on będzie tutaj do znalezienia, jak już ulepszę jego do pewnego poziomu. A więc będziemy musieli znaleźć jego i jego. Musisz uzno-, ukończyć strefę mroku i odszukać krainę Oskur. Czy naprawdę trzeba ukończyć strefę mroku? Trzeba przejść wszystko to? Ciekawe, czy tornado też trzeba. To jest absurdalne. E, musisz pokonać, no tak. No i ogień. Letni dzień w Czarnolesie, no to nie będzie trudne. E, podczas eventu Skarby Lasu, no to wiadomo, w walentynki w mieście Propolis. No do tego to jeszcze mamy dziesięć miesięcy i na pewno tutaj pokonam, bo Smoki już ma pięćdziesiąty trzeci poziom, zobaczcie jego statystyki, on jest naprawdę dobry. E, można go znaleźć w Sylwestra i Nowy Rok, no to też jeszcze bardzo dużo czasu zostało. Ukończyć swój portal do piekieł i odnaleźć wyspę Trupiego Łba. Portal do piekieł to jest sto. Muszę to ukończyć, a ile to ma aktów? To nie ma dziesięciu aktów? Ja jestem dopiero na akcie drugim. To w ogóle jest słabiutko, ale... A to się wiąże z tym, że często jest tak, że na przykład któregoś dnia nie, nie mogę zagrać i wtedy się tworzy problem. No i ostatni to wiadomo. No dobra. Do czego teraz możemy przejść? No oczywiście tutaj. Dobra, weźmy to właściwie. Może będę klikać inaczej, może nie myszką, dobrze. Tutaj nic ciekawego nie ma. Yy, właściwie nie wiem, czy ja nagrywałem z aktualizacji, która weszła. Tu jest kowal. No i on daje nam takie kryształy i takie sztabki czegoś, kamienia, coś takiego. No ale nie wiem właściwie, czy to jest aż tak opłacalne. Ja sobie tutaj niektóre rzeczy poulepszałem, ale yy, wątpię w tego opłacalność aż tak dużą. Chociaż jeżeli to jest przydatne w przypadku, kiedy przykładowo wygracie w wieży, a item się wam nie przyda i to jest jakiś epic i dostajecie tego epika i to się wam nie przyda i nie możecie wrzucić do toalety, nie dostaniecie za to kasy i właściwie jedynym słusznym rozwiązaniem jest rozmontowanie tego i właściwie ja tak robię. Przejdźmy do gabinetu magii, to sobie weźmiemy, się napijemy. O!
To się przyda. To jest do szesnastego, czyli jeszcze, jeszcze chwilę sobie tu pobędzie w ekwipunku. Czy nie w ekwipunku? W ciele, w organizmie mojej postaci, że tak powiem. Dobra, to wywalmy. No dobra. Zobaczmy, czy w ogóle tutaj coś potrzebuję. Dodatkowe piwo nie jest mi potrzebne. O, ale to już prędzej. To mi się chyba wymieniło wczoraj nawet. Nie jestem pewien, ale chyba tak. Do kiedy mam? szesnastego kwiecień. To też już niedługo będzie trzeba przedłużyć. Hmm. A, bo ja tego nie wywaliłem. No to nieźle. Dobra, lecimy i mamy kamień. sto tysięcy. No dobra, zawsze się przyda. A dużo kamienia, bo jakby to, to, to by się mało przydało. Są grzybki tańsze, także się opłaca kupować, zapraszam. No i co? Możemy zaatakować chyba jakąś inną gildię, tak mi się wydaje. Tutaj kto gra? Właściwie gra Łukasz Oldak, on gra, dwu, jego druga postać też gra. Beneusz gra, co mnie najbardziej właściwie cieszy, bo on jest aktywny przez prawie cały czas. Tutaj kolejne dwie, trzy, cztery, pięć, sześć osób gra, czyli łącznie gra raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest jeszcze wysuszony, który od czasu do czasu gra. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć osób, które grają tak, tak na poważnie, powiedziałbym. Dobra. Czy w pupilach tak atakowałem? Do sali chwały przejdźmy. W ogóle się zbliżam do stu tysięcy czci. A to naprawdę niezły wynik. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, wydaje mi się, że jesteśmy w stanie go pokonać. Oj, ale jak takiego kryta walnął na starcie. No kurde. Walnął dwa kryty, a i tak jeszcze tak źle nie było. Dobra, właściwie miałem zaatakować i nic nie zrobiłem. W związku z tym zaatakujmy. Mm, to jest gildia, która jest w miarę wysoko i opłaca się nam ją atakować, bo bądź co bądź z nimi wygrywamy, a dostajemy trochę więcej czci. Okej. Doktor Amumu pewnie się zaraz zgłosi. I co? Lecimy może teraz do twierdzy. Na koniec sobie zostawimy lochy. Tutaj już ulepszyłem jeszcze kunie na poziom piętnasty i mam już żołnierzy tych najlepszych. Znaczy nie tych najlepszych, ale te, te co tak wyglądają tak już najgroźniej, bym powiedział. E, co by tutaj zrobić? Co by tu ulepszyć? No dobra. Ulepszmy. Ulepszmy koszary. osiem dni się będzie ulepszać. Wyszukajmy klejnotów i lecimy. Aż kusi, nie? trzy miliony. Dobra, to się na pewno uda.
Guzik. Ja bym, byłem z nim kiedyś w gildii. Fajny gość. Yy, dobra, lecimy dalej. Tutaj dość mało dostaniemy. No dobra, już więcej nie ma i nie mogę chyba przeszkolić, co nie? Tak. No dobra. To to właściwie tyle, jeżeli chodzi o to i zostały nam lochy. Na początek klepiemy z gnilaka w portalu do piekieł dziewięćdziesiąt dwa procent. Zabieram mu tak mniej więcej po dwanaście procent, także mm, nie jest to duża wartość. Mm. No jeszcze jakby, o, no właśnie. No kurczę. dziewięćdziesiąt dwa procent było, jest siedemdziesiąt dziewięć procent. No dobra, to nie jest źle. trzynaście procent zabrane. I co? Gdzie, jak myślicie, gdzie teraz yy, powalczyć? Yy, ogólnie nie walczę w tornadzie, bo sobie zostawiam to na moment, kiedy na przykład nie będę miał żadnych potków i będę musiał po prostu poradzić sobie bez nich. A tutaj są, jeszcze póki co mam łatwych przeciwników, więc mogę sobie tam walczyć ile chcę, do woli. Mam dobre potki, spróbujmy tutaj, ale tutaj szanse są bardzo małe, naprawdę bardzo małe. Tutaj musiałoby mi wszystko wejść kryty, a jemu nic. No widzicie. Praktycznie bez szans. Dobra. No to spróbujmy w małego Johna w wieży. Ogólnie tutaj też są małe szanse, ale wydaje mi się, że trochę większe niż tam. No bo to jest wojownik i tutaj jeżeli Szczwana Kunegunda się postara, to jest szansa. To jest naprawdę wtedy szansa. <clears throat> Barbar jakby tak ścisnął do pięćdziesięciu pięciu milionów, to byłoby bardzo dobrze. Ale zwykle zostaje mu tak, no nie wiem, trochę poniżej sześćdziesięciu milionów, ale słabo będzie chyba. Ale teraz dawaj jeszcze, no i ładnie. Ładnie, pięćdziesiąt pięć milionów to jest dobry wynik. Maguś, no kurczę, gdyby nie dostał tego kryta, to by jeszcze tu mógł porobić. Dawaj, jeszcze kryt, ładnie, ładnie. Postarał się jeden i drugi. Teraz liczymy na Szczwaną. I ona musiałaby tak do dziesięciu milionów, tak podejrzewam. No ale to jest... To są marzenia tak naprawdę. Coś bardzo mało realistycznego. No teraz, gdyby nie dostała tego kryta, ojej, jeszcze drugi kryt. No to już oczywiście bez szans. Obym się tylko postarał jak najlepiej zaprezentować. No, za dużo nie można było pokazać. Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Barbar do pięćdziesięciu pięciu standardowo. Teraz Maguś słabo. Teraz Szczwana dobrze. Jakbyśmy zmiksowali te dwa razy, to kto wie. Dobra, jeszcze raz małego Johna i to chyba ostatni raz, do trzech razy sztuka, jak to mawiają. Uuu, sześćdziesiąt milionów mu zostało, no to teraz słabo, słabo, wszyscy prawie, tylko Szczwana się postarała. No dobra. No dobra, i ostatnia próba. Aha, może jeszcze tu spróbujmy, bo bardzo dawno tutaj nie walczyłem. Ale widzę, że nadal bez szans. No bo on jednym takim... Chociaż... Jakby on nie walił krytów, a ja bym jakieś postrzelał. Dobra. I ostatni raz zawalczmy, zawalczmy ze zgniło zielonym gremlinem. I to będzie już właściwie koniec odcinka. Eee, no nie najgorzej, że jeszcze wszedł na koniec ten kryt. O, ładnie. Ale Szczwana musiałaby tutaj naprawdę pozamiatać, a to jest zwiadowca i on też unika. A Szczwana nic nie unika. sześć milionów to jest nie do zrobienia niestety. Niestety nie do zrobienia. Raz spróbujemy jeszcze. Ojej, Barbar. Uuu, ale Maguś ładnie. dziesięć milionów zjechał chyba. No ale dobra, już nie ma szans niestety. Dobra, no na tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, jeżeli wam się spodobało. Jeżeli wam się nie spodobało, zostawcie dislike'a i napiszcie, dlaczego wam się nie spodobało. Możecie komentować, możecie zadawać pytania. Dziękuję wam za ten odcinek. Trzymajcie się, na razie, cześć.